Mateusz Hackman, sto czterdzieści kilo. trzy, dwa, jeden, start! Szymon zdecydował się już na martwe ciągi. Ściągnął nawet buty dla stabilizacji. Brawo dla Szymona. I Mateusz Hackman utrzymał sto czterdzieści. I trzyma martwe ciągi. Walczą z martwymi. dziesięć sekund. Wielkie brawa dla tych zawodników. Wielkie brawa. trzy, dwa, jeden, stop. Wielkie brawa dla Szymona. Wielkie brawa dla Mateusza. sto czterdzieści kilo. Przejście. trzy, dwa, jeden, start. Michał Bar, sto trzydzieści kilo. Start.
Michał już!
I od razu martwe ciągi, słuchajcie, powtórzenia. Zostaje siedemnaście sekund, jeszcze trzymamy. Wielkie brawa, wielkie brawa, niech Michał nie puszcza. Niech Michał nie puszcza. siedem sekund, dajmy mu jeszcze brawa, wielkie brawa, wielkie brawa. dwa, jeden, czas! Wielkie brawa dla Michała, wielkie brawa dla Michała.